Jeżeli zastanawiasz się, jaką taryfę wybrać, czy masz taryfę optymalną, zapraszam na ten materiał na kanale Grzej Prądem. Temat podzieliłem na kilka części. Zacznę od omówienia taryf, zasad, jakie są w rozliczaniu naszego zużycia energii. Kilka słów o aplikacji Mój Licznik, jak jej użyć, jak ona wygląda. No i komentarz do doboru taryfy, w jaki sposób można to zrobić. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentarzy. Chętnie bym się wymienił doświadczeniami, waszymi uwagami. Jedziemy. Dlaczego ten temat? Po pierwsze, wybór nie jest oczywisty. Jest dużo ofert. Każda taryfa ma różne parametry, no i można zyskać, ale też można stracić. A jeżeli dokona się błędnego wyboru, to jest coś takiego jak karencja roczna. Przez rok nie można taryfy zmienić, więc błędna, błędna decyzja skutkuje wyższymi rachunkami przez cały rok. No i dlaczego jest problem z doborem taryfy? Dlatego, że dobór taryfy wymaga danych historycznych i to dokładnych danych. Nie wystarczy nam stara faktura, gdzie jest jeden rachunek po prostu za miesiąc i właściwie to są wszystkie szczegóły. Żeby dobrać taryfę, szczególnie dwustrefową, potrzebujemy rozbicia zużycia energii na czas, w jakich godzinach, ile zużyliśmy energii i dodatkowo również na dni, czyli szczególnie dla taryf G dwanaście W, gdzie weekend i święta są traktowane jako doby w niskiej taryfie. Kolejny problem to jest to, że my w różny sposób używamy energii, w różny sposób różnych urządzeń, inne mamy zwyczaje, więc nie ma takiego jasnego drogowskazu, że osoby, które mieszkają w blokach, tak, to dla nich najlepsza jest taka taryfa. Osoby, które mieszkają w domkach jednorodzinnych, jeszcze inna, tak? Każdy będzie miał inne zużycie w zależności od swoich zwyczajów, swoich urządzeń w domu. Nie będziemy mieli prostej odpowiedzi, że ta taryfa jest najlepsza dla mieszkańców bloków na przykład. No i zmienność w czasie, to znaczy twój profil również jest inny w zimie, w lecie czy tam jesienią. Po prostu inaczej się zachowujesz w lecie, częściej wychodzisz na zewnątrz, w zimie używasz więcej oświetlenia, czasami coś dogrzejesz i tak, i tak dalej. Więc y, kolejny problem, szczególnie jeżeli chciałoby się tę decyzję podjąć w miarę szybko, nie mam danych historycznych, mogę zrobić nawet ten profil, ale zrobię ten profil teraz. Więc y, nie do końca może on odpowiadać y, zużyciu energii przeze mnie w innym okresie roku. O składnikach cen energii, żeby mieć kontekst, warto wiedzieć, O tym, że mamy dwa główne, czyli stały, niezależny od tego, ile energii zużywamy, coś jak abonament, ale oczywiście bardziej skomplikowany ze względu pewnie na to, żeby zaciemnić obraz, żeby wyciągnąć od nas troszkę więcej pieniędzy, więc mamy te cztery różne rodzaje opłat. Na fakturze mnoży się to razem z siedmioma albo i nawet więcej składnikami zmiennymi, które zależą od zużycia energii, czyli jeżeli zużyjesz jeden kilowat, jedną kilowatogodzinę energii, będziesz miał inną składową zmienną niż jeżeli zużyjesz dziesięć, tak? To się po prostu mnoży stawka razy twoje zużycie. Dodatkowo tutaj mamy dla energii czynnej i opłaty sieciowej zmiennej podział na tą w szczycie i poza szczytem, jeżeli mamy taryfę dwustrefową. Kilka słów o tym oznaczeniu składników stałych, bo właściwie na pierwszy rzut oka one nie powinny mieć tutaj wpływu, dlatego że się nie zmieniają, więc nic z nimi nie zrobimy. No ale one jakby wskazują nam, że przy niższych rachunkach mamy dużo mniejszy wpływ na to, ile oszczędzimy. Przy tych samych nakładach, tak? Czyli ja nakładając, ja zmieniając zwyczaje, czy wprowadzając jakąś termomodernizację, czy cokolwiek, spowodowałem, że zużywam o połowę mniej energii, no to zużywam połowę z siedemdziesięciu siedmiu procent w G jedenaście przy rachunkach typu na poziomie stu złotych, a w taryfie G dwanaście zmiennej no to będę miał już wpływ na siedemdziesiąt jeden procent rachunku, czyli te siedemdziesiąt jeden złotych i połowa z tego to będzie oczywiście mniej niż w przypadku G jedenaście. Natomiast też to pokazuje, że przy niższych fakturach, przy niższych rachunkach miesięcznych takie działania typu dobór innej taryfy mają naprawdę niewielki sens, tak? Bo to jest niewiele do ugrania, a trzeba wykonać pewien wysiłek, szczególnie jeżeli chcemy zmienić nieco sposób używania energii. Przy wyższych rachunkach ten wpływ udziału stałe, składnika stałego jest już niewielki, pomijalny. Także skupiamy się wtedy rzeczywiście na optymalizacji tych składników zmiennych. Odnośnie składników zmiennych też warto o tym wiedzieć, pomimo że obraz zaciemniony, jest ich tam pięć, tak naprawdę dwa się liczą, to jest ta energia czynna i energia i opłata sieciowa zmienna. Energia czynna dla taryfy G jedenaście to jest sześćdziesiąt jeden procent składnika zmiennego. Ona będzie się zmieniała w zależności od tego, jaką mamy taryfę i którą strefę, czy tą szczytową, czy poza szczytem, ale jest to mniej więcej, jak widać, taki poziom i można pominąć te trzy: opłata O Z E, opłata kogeneracyjna i jakościowa. Oczywiście one wyciągają od nas pieniądze, ale nie jest to kluczowy składnik naszej faktury. To takie przypomnienie, ślimaczek, opłaty stałe, opłaty zmienne. Ten podział nie jest prawdziwy, to zależy oczywiście od wysokości rachunku, to bardziej chodzi o to, żeby zmieścić wszystkie te opisy. No i ważniejsze informacje z naszego punktu widzenia potrzebnego do analizy i obliczeń to jest koszt kilowata, kilowatogodziny energii w szczycie i poza szczytem. Tutaj wziąłem pod uwagę cztery taryfy: G jedenaście ze stałą stawką i G dwanaście, G dwanaście R i G dwanaście W, zmienne w czasie z dwoma stawkami w szczycie i poza szczytem. Jak widać, stawki w szczycie są droższe niż G jedenaście, no i poza szczytem oczywiście są tańsze. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to oczywiście ilość godzin w taryfie tańszej, w strefie tańszej. Dla G dwanaście W, jak widzimy, jest to dziewięćdziesiąt osiem i to jeszcze nie uwzględnia około trzynastu dni wolnych od pracy, także tych godzin w tygodniu jest dziewięćdziesiąt osiem na sto sześćdziesiąt osiem godzin, czyli większość czasu teoretycznie no jesteśmy w tej tańszej taryfie. I kolejna sprawa to opłaty stałe. Tak naprawdę to tylko jest różnica dla G jedenaście, która jest o sześć złotych tańsza. Czyli jeżeli odchodzimy z taryfy G jedenaście do jakiejś taryfy dwustrefowej, no to jeszcze musimy pobić te sześć złotych, żeby, żeby wyjść na zero. Czyli musimy zaoszczędzić sześć złotych. To jest kolejne wyzwanie dla małych rachunków miesięcznych, jak to, jak tego dokonać. Czyli trzeba najpierw powalczyć, żeby tak naprawdę dostać taką samą fakturę i, i pomimo naszych wysiłków możemy mieć wyższe rachunki. Popatrzmy na grafik stref, żeby to sobie też wyobrazić. Mam tutaj podział tygodniowy, podział godzinny w dobie. Oczywiście taryfa G jedenaście zaznaczam, że to jest szczyt, czyli właściwie jedna stawka przez całą dobę. W taryfie G dwanaście mamy już te tańsze godziny, czyli do godziny szóstej jesteśmy w stawce niższej i w południe od godziny trzynastej do piętnastej też mamy niższą stawkę i wieczorem po godzinie dwudziestej drugiej Też jesteśmy w niższej stawce. Od razu odniosę to do profilu takiego zużycia, żeby lepiej zobaczyć, dlaczego to jest z jednej strony takie niby fajne, mamy tę, tą tańszą strefę i, i może, moglibyśmy oszczędzić. Popatrzcie, że do tej godziny szóstej praktycznie no można powiedzieć, że nie ma zużycia. Tam są takie zużycie, nazwijmy sobie na jakiś, nie wiem, system alarmowy, tak, lodówka chodzi, coś, co jest włączone w nocy, te wszystkie urządzenia, urządzonka, które mamy podłączone do gniazdek, które coś tam pobierają. Natomiast tak naprawdę w zależności od naszych zwyczajów, jeżeli ktoś ma ten szczyt śniadaniowy, tak jak tutaj widać w zimie u mnie około siódmej, ósmej, no to dopiero wtedy już w wyższej strefie ma większe zużycie energii i zostaje ci tak naprawdę południe, trzynasta, czternasta i wieczór, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, żeby wpakować tam jak najwięcej zużycia energii. I ja staram się to robić, dlatego tutaj ten szczyt jest o trzynastej, bo tam wtedy jakieś pranie, zmywanie i tak dalej jest uruchamiane. No plus przygotowanie obiadu i tak dalej. Zaczynamy, staramy się zacząć od tej godzinie trzynastej. I tutaj dwudziesta druga, dwudziesta trzecia normalnie pewnie to byłby spadek zużycia energii, tak, bo tu już wszyscy składamy się powoli do snu. A tutaj zaczyna chodzić właśnie jakaś lodówka, piekarnik, takie rzeczy, które zabierają dużo energii, stąd jest trochę więcej zużycia o tych godzinach. No ale tak jak widać, zostały właściwie cztery godziny. I tu mówimy o, o takim scenariuszu, gdzie mieliśmy tych godzin jeszcze sześć więcej, ale one praktycznie zostało, nie zostały wykorzystane, no bo jeżeli nie mam jakiegoś, nie wiem, urządzenia, jakiegoś pomysłu na to, żeby przenieść energię. Nie chodzi o to, żeby mieć więcej zużycia, tak? Chodzi o to, żeby z tych stref drogich przenieść zużycie energii w tanie. No to w tym momencie lądujemy w takiej sytuacji, że większość zużycia dalej mamy w szczycie, no ale płacimy za to więcej, tak? Płacimy za to więcej, a chcieliśmy zaoszczędzić. Tutaj mam trzy profile przygotowane dla siebie na podstawie tygodniowych rachunków, żeby to jakoś uśrednić, żeby to nie był, żeby błąd był mniejszy. I przygotowałem trzy. Zimowy, taki przejściowy, wiosenno-jesienny, no i letni. Widać, że w zimie jest największe zużycie, tam jest najciemniej, czasami coś się dogrzeje. Wiosną jest podobnie, powiedzmy sobie, jeżeli chodzi o te szczyty, czyli też jest ten śniadaniowy, obiadowy, no i później wieczorny.
Natomiast w lecie troszkę inaczej to wygląda, to jest profil już inny, dlatego że w lecie często jesteśmy poza domem i tutaj to zużycie w tych godzinach popołudniowych jest dużo niższe. Jedynie tutaj w okolicach właśnie rano, śniadanie, coś wyszło. No, trochę mnie to zaskakuje, ale tak, tak, tak wyszedł profil, takie mamy zużycie, tak to wygląda. I użyłem tych profili do obliczeń dla każdej z tych stref, czyli jeszcze raz G jedenaście i te trzy mm, dwustrefowe. I popatrzcie, że każdy z tych profili właściwie daje analogiczny wynik, czyli zawsze najdrożej wychodzi G dwanaście, czyli przejście na tą taryfę w moim przypadku nie byłoby korzystne, a, a najlepszy wynik daje to G dwanaście W. I to w każdym z tych przypadków zostanę na średniej, czyli średnio za miesiąc tej G dwanaście W miałbym około sześćdziesiąt złotych niższy rachunek. Dlaczego tak to wygląda dla G dwanaście? No dlatego właśnie co powiedziałem, no nie jestem w stanie przenieść zużycie energii na te godziny wczesnoporanne. Jedynie zostaje mi południe i wieczór i to powoduje, że niestety, ale pomimo tego, że jestem świadomym użytkownikiem czy konsumentem energii, to nie jestem w stanie wyjść w cudzysłowie na swoje. Natomiast G dwanaście W mam cały weekend i w tym momencie w weekend możemy rzeczywiście zaplanować jakieś aktywności, które wymagają większej ilości energii. Właśnie jeszcze raz to pieczenie chleba i tak dalej, i tak dalej. To się odbywa właśnie w tym czasie. Tyle o składnikach, które warto, o których warto wiedzieć, czyli jeszcze raz stawki, ilość godzin w niższej taryfie, w niższej strefie, opłaty stałe, grafik, profil konsumpcji, jak wygląda oraz już obliczenia na podstawie profilu. I przejdźmy dalej. To było szacowanie na podstawie przygotowanego profilu. Teraz chciałbym użyć aplikacji Mój Licznik i kilka słów. Ona jest dostępna w sieci Energa-Operator. Nie wiem, czy inni operatorzy sieci energetycznych również udostępniają analogiczne aplikacje, ale ja bazuję na tym, co znam, co jest dostępne. Ona może służyć nie tylko do monitoringu, do sczytywania stanu liczników, do danych historycznych, ale też do analizy planów taryfowych. Ma taką funkcjonalność i właśnie zaraz z niej skorzystam. Tutaj mamy ekran tej aplikacji, to jest aplikacja webowa, też jest dostępna na komórkę. Widzimy zużycie w tym roku, zostanę przy tym roku, bo jest najbardziej aktualne. Na dole jest zużycie w strefach. To zużycie w strefach pokazuje ile w danej strefie tak procentowo mieliśmy zużycie energii. Na dole mamy symulację taryfy i to nas najbardziej interesuje. Wpisujemy stawkę dla G jedenaście, mamy wynik na podstawie naszych danych, tak, historycznych. Zapiszę go sobie. Zmienię zaraz taryfę na kolejną, czyli G dwanaście. Tu już widzimy, że na pasku życia w strefach pojawił się jasny i ciemnozielony kolor. Otrzymuję wynik po wpisaniu stawek. Teraz przemienię na G dwanaście R i zobaczymy, tak, jest troszkę więcej ciemnego zielonego, czyli będzie, powinno być taniej. I jest trochę taniej. Zapiszę te dane. I ostatnie G dwanaście W. Wpisuję dane i tego zielonego jest dużo więcej, jak widzicie, ze względu na te inne strefy, no, na, na te godziny, które są w weekendy i święta. Natomiast stawki są nieco wyższe niż G dwanaście R. Tak to wygląda. I same wyniki. Tu muszę zaznaczyć jedną rzecz. No wyniki są nieadekwatne do tego, co robiłem na profilach, dlatego że dane historyczne u operatora obejmują również... Aha, dane historyczne operatora są zniekształcone przez to, że mam panele fotowoltaiczne. Do profili mogłem zebrać dane bez tych paneli. Chciałbym ten materiał przeznaczyć dla osób, które nie mają paneli, które nie mają ogrzewania energią elektryczną, no bo w takim przypadku te wyniki byłyby znacznie odbiegające od tego, co mam, czyli inne profile. No ale ponieważ nie mam innej możliwości, muszę bazować na danych rzeczywistych, takie, które są operatora, dlatego tutaj widzimy taki wynik. No i ten wynik to jest aż o czternaście procent niższy rachunek na G dwanaście W. No i jak widać również G dwanaście tutaj wyszła lepiej niż G jedenaście, ale jeszcze raz to jest zaburzone właśnie przez te, przez to, że mam panele. Dobrze, teraz jeszcze kilka słów o samym procesie doboru, jak to zrobić dla siebie i trzy scenariusze, czyli taki pewnie dosyć częsty, znam tylko wysokość rachunku i ceny, ceny i warunki oczywiście. Drugi scenariusz to jest rozszerzony o to, że znam jeszcze swój profil. No i ostatni to jest ta symulacja na danych rzeczywistych, którą przed chwilką zakończyłem. I takie moje uwagi właśnie odnośnie pierwszego scenariusza. Po pierwsze, odpuściłbym jakieś zmia- jakiekolwiek zmiany przy niskim rachunku. Jeżeli rachunek miesięczny jest niższy niż dwieście złotych, uważam, że nie warto. Nie warto w ogóle wchodzić w temat optymalizacji taryf. Chyba że jest jakaś wyjątkowa naprawdę sytuacja, kiedy przykładowe pieczenie właśnie w godzinach, które byście mogli zmieścić w tej tańszej strefie, no to wtedy jest sens. Kolejna rzecz, którą chciałem się podzielić, to jest rozważenie G dwanaście W. Po prostu jeżeli w weekendy spędzasz czas w mieszkaniu, w domu, jeżeli tam jest dużo właśnie kumulacja zużycia energii na czy to właśnie takie prania, czy gotowanie czegoś, czy pieczenie, tak jak w moim przypadku ja piekę chleb i, i to zabiera sporo energii. Tak, jeżeli macie taki profil, to w tym momencie G dwanaście W może być dobrym pomysłem. W przypadku, kiedy te dni, jeżeli chodzi o zużycie energetyczne, są powtarzalne, to lepsze od G dwanaście W byłoby G dwanaście R, gdzie nieważne, czy to jest weekend, czy to jest dzień tygodnia, jestem w stanie przenieść część zużycia właśnie przed siódmą rano i pomiędzy tą trzynastą a szesnastą. To w tym momencie rzeczywiście taka taryfa G dwanaście R mogłaby być bardziej optymalna. Tylko w każdym z tych przypadków, kiedy przechodzimy na tę taryfę dwustrefową, ona zależy od czasu i trzeba dostosować konsumpcję do taryfy, czyli świadomie starać się przenosić aktywności, które wymagają dużo energii elektrycznej właśnie w te godziny, w których ta energia jest tańsza. W sytuacji, kiedy oprócz rachunku, oprócz znajomości cen mamy też swój profil, no to po prostu trzeba usiąść, policzyć, oszacować rachunek dla poszczególnych taryf. Przy czym trzeba też pamiętać o opłatach stałych, bo znowuż będzie sytuacja, że przy małych korzyściach, przy niskich miesięcznych fakturach to się nie będzie po prostu opłacało, będzie ryzyko, że będziemy płacili jeszcze więcej, no i nie będziemy mogli wrócić do innej taryfy przez cały rok tej karencji, którą narzuca operator. No i kolejna sprawa to oczywiście, powtarzam się, ale to jest klucz, dostosowanie konsumpcji do taryfy. Pranie, pieczenie, gotowanie, jakieś rzeczy, które wymagają dużo energii. Jeżeli można, przenosimy je na czas właśnie, kiedy mamy tańszą strefę. No i idealny scenariusz, mamy pełne dane historyczne. Znowuż, jeżeli nawet wychodzi nam jakiś mały uzysk, ale mamy ten rachunek niewielki i mamy małe korzyści, to może być na granicy błędu, więc szkoda, szkoda zachodu na, na te wszystkie zmiany, bo to z jednej strony my musimy złożyć wniosek, z drugiej strony ktoś tu musi pofatygować. Często jest tak, że trzeba czasami nawet wymienić licznik, żeby wprowadzić taką taryfę dwustrefową, więc to nie jest takie, że tak powiem, działanie tylko online albo telefon. No i jeżeli się zdecydujemy, to oczywiście nadal, pomimo korzystnego rezultatu z symulacji, warto dostosować konsumpcję do taryfy, bo to będzie w tym momencie premiowało właśnie nasz wynik, będziemy mieli lepsze rezultaty, a przecież po to zdecydowaliśmy się na zmianę taryfy. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, do komentarzy, do uwag. Jak Wam się podoba, lajkujcie. Ok, jeszcze na koniec podsumowanie. Po pierwsze, i tu się chyba wszyscy zgodzimy, że bez szczegółowych danych historycznych nie można jednoznacznie wskaz- wskazać optymalnej taryfy. Można przyjąć pewne założenia, można, można mieć jakieś wskazania, ale to nie będzie wskazanie jednoznaczne. Przyczyny powiedziałem, każdy z nas inaczej używa energii, chociażby dlatego. Ma inne urządzenia, inne zwyczaje. Kolejna uwaga na zakończenie, ceny będą rosnąć, czyli nawet te gwarantowane, które będą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, one będą wyższe, dlatego że będzie już normalny V A T, przynajmniej na to się zanosi. Więc tym bardziej warto rozważać takie działania, bo te dziesięć procent czy tam czternaście procent, które mi wyszło, no to będzie już nie tysiąc złotych, tylko pewnie tysiąc pięćset złotych albo dwa tysiące złotych, no bo nie wiem dokładnie, ale prawdopodobnie ceny wzrosną dwukrotnie. Różnice pomiędzy strefami mogą ulec zmianie. To jest kolejna rzecz, na, na, na którą warto zwrócić uwagę, bo to nie jest tak, że nowe stawki wprowadzane przez operatorów są proporcjonalnie zmieniane. To jest często tak, że gdzieś tam się ta relacja pomiędzy tańszą a droższą strefą nie zawsze jest taka sama po zmianie ceny. Uważam, że powinno się dążyć do tego, że ta relacja jest coraz bardziej korzystna na, na rzecz tej tańszej strefy, ale za logikę operatorów tutaj trudno mi odpowiadać. No i jedna ostatnia ważna, ważna informacja to jest to, że ja celowo w tym materiale nie obejmowałem scenariuszy z panelami fotowoltaicznymi oraz kiedy ktoś ogrzewa prądem, ponieważ to jest całkiem inna historia. Wyniki byłyby zaburzone, gdybym mówił o wszystkim w jednym materiale, bo jak to się mówi, co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Postaram się przygotować taki materiał dla paneli oraz ogrzewania prądem, tym bardziej, że sam i mam panele, i ogrzewam prądem, więc będzie mi to łatwiej i dokładniej zrobić niż to zrobiłem dla takiego scenariusza użytkownika, nazwijmy sobie, który ani nie ma fotowoltaiki, ani nie ogrzewa domu czy mieszkania prądem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam jeszcze raz do polubienia, do subskrybowania, do komentarzy, do podzielenia się waszymi uwagami. Dzięki, trzymajcie się ciepło.